Dobra, zobaczmy tutaj, co mają. Ale jak się przyjrzycie dokładnie, to ten meczet ma 6 wież.
It's only mosque who having some 6 column in whole Istanbul, something like that.
No, no.
So that's showing some kind of position of the mosque.
Okay. Of the power of this mosque, I don't know how to call it.
Yeah, yeah.
No ja. I tutaj będzie bardziej chyba widać. Widzicie? 6. Tutaj jeszcze dwie są takie jakby obok. Myśleliśmy, że w poniedziałek będzie trochę spokojnie. No nie. <laughs> Nie jest spokojnie. Look interesting, no visual, look very interesting.
You can feel this aura.
Yeah.
It's something important.
No nie.
Even you don't have any some idea about this, because about the surface, it doesn't look like so gorgeous and shining.
No. It was, probably it was, they just make this, they couldn't handle this Muslims, yeah?
But you can, yeah, but 12:15 they close.
What time is it? Aha, 4 minutes. You think so we can make? Za 4 minuty zamknął to i otworzą dopiero za 2 godziny chyba, bo będą modlitwy. Ciekawe, czy uda nam się wepchać po prostu w te 4 minuty do środka. <laughs> Aha.
Oh, so she was
No dobra, nie udało nam się wejść. Totalnie zamknął nam przed nosem. Po prostu. Już wchodziliśmy i koniec. I po prostu stanął i powiedział koniec. Teraz czas modlitw i już nie wejdziemy. No nic. Skoro nie udało nam się wejść. A, tu mają jakieś obeliksy. Tu mamy taki obeliks, który ma jakąś tam swoją historię. Ja jej teraz nie znam. Wiem jedynie, że to miało chyba bodajże 37 metrów, a teraz 10 metrów brakuje. <laughs> Tyle. O.
You can see the Greek because it was Eastern Roman Empire. Joseph.
<laughs> There was these people downstairs who begging these people upstairs about the food and water.
Uh-huh. Yeah?
It's mean like they try to showing, you know, who is the king here.
Ah, okay.
So you can see actually.
You see, and they removed the face of the important people on purpose.
Yeah, this is all these kings, you see, and here if you can see, this is the beggars with this all pots begging for the food and water.
It is.
You see?
It is. This Ottoman Turks said they are the, how to say, they took this heritage of the Eastern Roman Empire.
No.
That's why they keep attacking the Roman Empire to make this unified Roman Empire.
Mhm. No.
Yeah, but the other side, if you see this, they removed this old face of the king of the Roman Empire.
Of course. Of course.
This.
Zmierzamy do kawiarni, której ostatnio nie mogliśmy znaleźć. Pogubiliśmy się w tych uliczkach, mapa nam nie pokazywała. Teraz troszkę sprawdzaliśmy. Miejmy nadzieję, że wiemy teraz, gdzie się udajemy. Także, what kind of coffee it is?
This around 300 years old, 300-400 years old.
No my God.
Used to using as an institution, but now it's a Szisza bar.
Okay.
So I can counting is one of the oldest cafe in Istanbul.
Okay. Let's see. Dobra. Tutaj ostatnio się gubiliśmy gdzieś w tych uliczkach, chodziliśmy gdzieś tam w środku, w tych budynkach. Próbowaliśmy znaleźć. Także idziemy. Tutaj ostatnio się gubiliśmy gdzieś w tych uliczkach, chodziliśmy gdzieś tam w środku, w tych budynkach.
People say has to be,
On the side, nie.
yeah, somewhere looks like
No.
second hookah bar from the left.
Tutaj ostatnio nie weszliśmy, bo dla nas to wyglądało jak jakiś meczet. It's here?
I don't know.
Kara Mustafa. Wejdźmy, zobaczymy. O.
You have to go to other.
No to chyba wciąż tego nie znajdziemy. Nie mam pojęcia, o co chodzi. No. O.
This?
Zaraz będę musiał się zapytać dokładnie, bo to jest jakaś masakra. Zapytałem się jakiegoś lokalesa, którędy możemy trafić do tej kawiarni. Kurde, ukryta na maksa, nie można znaleźć. To co mi powiedział? Karszet, karszet. Więc idziemy, karszet, karszet. No i chyba to tu jest ten karszet. <laughs>
So last time you was here?
No, here.
Okay. It's here?
Mhm.
Ah, this.
I think it's this.
And this. O. Udało nam się w końcu znaleźć. O. O, this is this coffee. Ależ tu jest nakopcone szyszą, że się nie da dychać. We have to buy here, yes. Oh, it's so stinky with the shisha.
Shisha, yeah.
Yeah. No dobra, musimy to jakoś rozkminić, jak my mamy to kupić. But this is the coffee? No, this is the fire, I think so. Coffee? Two coffee, yeah? Oh. Dobra, jest tu tak nawalone szyszą, że nie da się dychać po prostu. To.
Okay, so there's the fire for the shisha.
Yeah, this is the fire for the shisha, yeah?
They somehow make a circle how they make coffee.
Pipe?
Okay.
Yeah.
Apple, strawberry, cappuccino, mint, apple mint, rose mint, grape mint,
Which flavor you want? Mint?
Mint?
Mint or
mint.
Mint.
mint? Okay.
<laughs>
<laughs> Przynieśli nam kawkę. Tak to się prezentuje. Ponad 300 lat temu otworzyli już to miejsce. Legenda głosi. <laughs> I jest to tak nawalone w ogóle tą szyszą, że sami postanowiliśmy spróbować pierwszy raz w życiu sziszę turecką. No w takie miejsce to możemy spróbować. Do you ever try shisha? No, me too.
No, I never tried. It was the boom when I was the student in 2008-9.
Okay.
That time was the big trend in Korea.
No.
So they make some kind of hookah bar or some open some cafe like in the cave.
Okay. Okay.
But this trend disappeared, and that time I never interested.
No. I think so we find great place for first time to try shisha.
Yeah, I was started thinking from since Azerbaijan. If it's their culture, maybe just to try.
Yeah. Once in the life, no?
Yeah, gonna see.
And actually it's very cheap, no? What, it's 6 euro?
108. So it's some kind of tobacco.
Some kind of dollar. No idea what is shisha, no idea. I don't know why they smoke this and what is this, no idea. Tu pan tylko chodzi, o herbatkę daje, o elegancko. Ciach, ciach, ciach. Already 1 minute?
I don't know if
Very thick.
it is.
<laughs>
I don't see it's go down or not.
Not yet.
No sugar. Not yet.
Mm.
No. <laughs> No, okay. Okej, dostaliśmy sprzęt.
Ay o değil de.
Zobaczmy.
Bozuk dememi bekler. Hatırlayamıyorum ben nereden geldiğini.
Okay, thank you.
They have to set up.
Yeah.
Or you do yourself.
Yeah, you're doing yourself.
Uh-huh, okay.
Okej, no zobaczmy. Nie mam pojęcia, o co tu chodzi. Nigdy wcześniej tego nie robiłem. Co? Zapalmy sobie.
<laughs> Is some tobacco?
Like some electronic cigarette? No nie.
Ah, like vape. Okay.
Co? Very strongly you have to.
Okay.
No, just take out, no yeah.
It's just nothing inside. It's just me.
Just flavor, eh?
I'm confusing. Is it tobacco or is just me? Just
Some kind of, I don't know, some kind of wood with the flavor of meat, I don't know. Take out, take out, don't keep this. <laughs> Like some cigar, you don't keep them.
ah, okay. I don't feel, but I keep doing. I don't know why. Oh, pray time. How you like?
No idea. <laughs> I don't got it. Okay, no. Szisza do.
But little like tobacco.
No yeah.
It is some tobacco.
Something like electronic cigarette, something, no?
Yeah, very light, but I can feel something. But you don't have any like some strange flavor from the top. I don't know.
Yeah. No, sitting, drinking tea, smoke pipe.
I has to be drink this.
Dobra, spróbujmy kawki. It's Turkish coffee? <laughs> I think so. It is like some peanuts, no? Coś jak orzeszki ziemne.
Coffee cake.
Yeah.
I have to keep smoke.
Yeah, it's all the time burning, yeah.
What I'm doing?
<laughs> Enjoying Turkish culture, huh? <laughs>
Oh, so strange. <laughs>
Now with this pray time also, with the sun.
It's very trippy.
Yeah, with this coffee and pie in this place. Huh?
Yeah, with this place especially. I don't know. I feel nothing, but it's make me feel good. <laughs> I don't know. <laughs> I'm high or what?
Maybe. Huh?
It's something uplifting.
So now you understand also why they play this chess, yeah?
Oh yeah.
Oh, you can see the place like this, or smoke shisha, drink tea, coffee, and play this chess.
It's very relaxing.
Yeah. You gonna enjoying Turkish shisha?
Yeah.
Dobra, czas na szyszę dobiegał znakomicie, ale się okazuje, że nie wolno płacić kartą, tylko przyjmują gotówkę. Najlepsze jest to już nie pierwszy raz, że trzeba naprawdę uważać, jak wybierać gotówkę w tych bankomatach, bo czasami przelicznik jest no po prostu astronomia. Ogólnie mniej więcej 1 funt to jest 30 tych ich liry i chciałem wybrać 300 lirów, ale w bankomacie to kosztuje 23 funty. Poszedłem do drugiego bankomatu, wybrałem 200 lirów i to kosztuje 6,50 funtów. Także różnica jest straszna, trzeba uważać z tym. Dobra, wychodzimy, zaraz wam jeszcze coś opowiem. Tam chyba mają przejście. Nie za bardzo mogę tak nagrywać, no bo tu od groma ludzi jest, wiecie. Nie wydaje mi się, że sobie życzą, żebym tak nagrywał. Zobaczcie, to. No nie będę tak machał kamerą, mogę tylko tak pomachać. O, za pleców możecie mi tylko popatrzeć. Wiecie, no ludzie sobie siedzą, palą, piją herbatkę, to tak nie wypada z kamerą. We go pass, we gonna see. Wychodzimy stąd. Chyba, jeśli jest tu wyjście. Nie wiem, czy tu jest wyjście, czy nie ma tu wyjścia.
Aha. Ostatnio tu byliśmy, tu dotąd doszliśmy i się zawróciliśmy, bo myśleliśmy, że to jesteśmy w złym miejscu. A byliśmy już tak blisko, jak nie mogliśmy znaleźć.
So it is practically next to the mosque.
Yes.
Ah, we was here.
You recognize now.
Yes.
We was just here.
Yeah. Oh my God.
Was so close.
Just next to us and we didn't know.
Eh? Dobra. Ale to jak typowo w Turcji, to dobra, to jeśli chodzi o bankomaty, o wybieranie pieniędzy, to już chyba powiedziałem, streściłem, bo wczoraj jak chcieliśmy też wybierać, bo mieliśmy zapłacić za pokój i tam trzeba było zapłacić chyba 400 euro, ale jak poszliśmy do bankomatu, żeby to wybrać, to bankomat chciał nas policzyć 580 euro za to, bo chcieliśmy wybrać to w lirach tureckich. Także strasznie musicie uważać, jeśli chodzi o wybieranie pieniędzy z bankomatu. Musicie znaleźć odpowiedni bank. My wybieramy z tego Ziraat. Ziraat jest, tam nie ma takiej ala prowizji, ale to też dobrze jest wybierać z bankomatu, gdzie wam po prostu od razu na ekranie przelicza, ile to będzie kosztować, jak będziecie wybierać w lirach. No bo można naprawdę dużo pieniędzy, może po prostu sobie pójść tak o, na wybranie pieniędzy, no to wiecie. Jak tu mnie chcieli za 300 lirów policzyć 23 funty, no to to jest dużo, no bo 300 lirów kosztuje 10 funtów jakoś tak, tak? No to to jest dużo na takim małym pierdole. Ale teraz najlepsze przyszło do zapłaty za tą sziszę i te kawy, to tam dobrze, że tam jest cennik, nie? Daję mu tam, bo tam cena wynosi 250 lirów. Oh, I withdraw here in this bank, TAB, yeah. So we can check if we can withdraw here. So he also say how much gonna be cost.
Okay.
Dobra. No bo teraz musimy też wybrać pieniądze, żeby zapłacić za pokój. No, dobra. Za szyszę kosztowało 250 tych lirów. Wiesz, i miałem tylko 400, dwa razy po 200, no. I mu daję, żeby zapłacić, on tak już zabrał to, że okej, okej. Ja tak patrzę, no <laughs> nie do końca okej, okej. No bo ten, reszta. Tak, dobra, dał mi stówę reszty, nie? No ja stoję dalej, no, że jeszcze, a on tam, a czy nie było tego, tego, tego i tamtego, czy tam wiesz, wody, czy herbaty. Mówię, nie, nic nie było.
No tak stoję. Macha tą głową, dobra, dał mi 30. Okej. I moja, dobra, <laughs> niech będzie ok, już te 20 tych lirów już masz tego napiwku, niech ci będzie. Ale no, witamy w Turcji, już zawsze jest po prostu targowanie. Nawet jak są ceny w barach, to i tak podwyższają turystów jak tylko mogą. To jest po prostu taki klimat tutaj. Dobra. A teraz wybierałem z banku TEB. Tak się nazywa bank. I też ma dobrą prowizję.
Cash up
Gonna be cost 380.
8%.
No, to jest a lot, no.
Tak.
Tak sobie teraz żartujemy, że w Turcji to nawet z bankomatem musisz się targować. Za ile to ten pójdzie albo nie pójdzie. Ile ci dadzą. <laughs> O, co za kraj, no.
You wanna go down?
No, we go straight to the mall.